W okresie drugiej wojny światowej nad Polską zestrzelono kilkaset alianckich bombowców niosących wsparcie walczącej Polsce. Zginęło w nich ponad pięć tysięcy lotników różnych nacji. Nie możemy o nich zapomnieć. Poznajmy ich historię i przekazujmy je dalej. Cześć i chwała bohaterom. osiemnastego grudnia czterdzieści cztery. Ochotnica Górna. Katastrofa samolotu Liberator B dwadzieścia cztery California Rocket z piętnastej Armii Sił Powietrznych U S A.
Przyroda i piękno Gorczańskiego Parku Narodowego zaprowadzi nas na, na miejsce katastrofy amerykańskiego samolotu California Rocket.
Otoczeniem miejsca katastrofy jest przyroda Gorczańskiego Parku Narodowego. Głównymi komponentami tej przyrody są dobrze zachowane, niemal w naturalnym stanie ekosystemy leśne, częściowo nawet y, zawierające elementy przyrody pierwotnej oraz y, obszary polan reglowych, będące świadectwem trwającej tutaj od kilkuset lat gospodarki pasterskiej.
Polany reglowe, spadek po Wołochach, którzy przyszli tutaj w tysiąc czterysta szesnastym roku, może nie tyle przyszli, co dostali akt lokacyjny przez króla. Kultura pasterska, kultura wołoska wywodzi się z Dacji obecnej, obecnych Bałkan. Osadnicy na ten teren przyszli tutaj szukać przede wszystkim wolności i myślę, że lepszego jutra. Ścieżka kulturowa, ścieżka edukacyjna i ta droga, która wiedzie ku tej katastrofie, ku tej historii, wiąże się też grubo z tymi ludźmi, którzy na tych ziemiach w tym czasie żyli.
Wędrując trasą ścieżki edukacyjnej, która została tutaj wytyczona, stanowi bardzo ciekawe miejsce do eksploracji przyrodniczej i także historycznej.
No i jak się tu szło? Wartało?
No nie było łatwo. Godzina drogi z Ochotnicy pod górę,
No taki teren.
kilka kilometrów i trzeba iść. I jestem zmęczony. Jestem zmęczony, ale zadowolony.
No to wyobraźcie sobie, co, co mogli przeżywać ludzie wtedy, kiedy się tu faktycznie w tym grudniu doszło do tej katastrofy, kiedy tu pewnie były dwumetrowe śniegi i zero widoku na przeżycie.
Dziękuję Wam za to, żeście mnie tu przyprowadzili. To jest miejsce, które upamiętnia ludzi, którzy nieśli nadzieję, dzięki którym ta wojna skończyła się jeden, dwa, trzy, pięć dni wcześniej. To jest miejsce, w którym zakończył swoją misję bojową amerykański bombowiec California Rocket.
Bombowiec, który wykonywał jedno z najważniejszych zadań strategicznych drugiej wojny światowej. Odcięcia Niemców od paliwa. Niemcy nie mieli naturalnego, naturalnych źródeł ropy. Opanowali bardzo skomplikowaną technologię produkcji benzyny syntetycznej z węgla. I połowa mniej więcej produkcji benzyny do czołgów, samolotów łodzi podwodnej niemieckich była robiona z węgla i była robiona przynajmniej na początku wojny poza zasięgiem lotnictwa strategicznego aliantów. Na Śląsku. Od początku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wyłączenie, zakręcenie kurka z paliwem do czołgów niemieckich było priorytetem dla lotnictwa amerykańskiego i brytyjskiego. Na ziemiach, na, na ziemię polskie, na Śląsk zostało przeprowadzonych dziewiętnaście ogromnych nalotów, które zakończyły się sukcesem. Ale ten sukces odcięcia Niemców od paliwa był okupiony ogromnymi stratami. California Rocket wykonała swoje zadanie, została po raz pierwszy ostrzelana, potem po raz drugi po drodze i nad Łopuszną kapitan William Beinbrink wydał rozkaz opuszczenia samolotu. Lotnicy wyskoczyli na spadochronach. Sam Beinbrink doprowadził samolot do takiego momentu, w którym też chciał wyskoczyć i wyskoczył, niestety zginął.
Pilot samolotu świadomie wybrał duży obszar leśny po to, żeby do minimum ograniczyć ewentualne straty, przede wszystkim w ludziach, w ludności cywilnej. Dlatego też skierował samolot w duży, zalesiony obszar Gorców.
Trzeba pamiętać, że tymi wielkimi, olbrzymimi samolotami latali chłopcy niewiele starsi od was. To byli osiemnasto-, dziewiętnasto-, dwudziestoletni chłopcy wyrwani w pewnym sensie z, z nad Mississippi i Missouri. Ludzie pełni życia, ludzie, dla których swing i Glenn Miller, zresztą też pilot, to było życie. Amerykanie swoje samoloty nazywali. Prawie każdy samolot miał swoją nazwę. Prawie każdy samolot na swoim dziobie miał malowaną jakąś, y, jakąś maskotkę. One czasem były bardzo frywolne. Ja przy, przy, przypomnę, że je, jeden z samolotów lądujących w Krakowie na, nazywał się Flatbush Flugi. To nie jest przyzwoita dziewczyna Nowego Jorku.
Samolot z, z Gdowa to była Flag Happy Baby, czyli szczęśliwe dziecko armaty przeciwlotniczej. Ten się nazywał California Rocket. Ale dlaczego on miał na swoim dziobie namalowanego chrząszcza? No, California Rocket to jest rakieta, a na y, nose arcie miał chrząszcza, ponieważ pierwotnie nazywał się California Crockett, a K się odkleiło. Miała y, na dziobie namalowany taki nose art w postaci siedzącego okrakiem na bombie chrząszcza.
Dziewięciu ocalało. Jedynie kapitan, e, który wyskoczył już na samym końcu, mm, zginął. W tym całym nieszczęściu, które miało miejsce tutaj na tym terenie, szczęściem było to, że na tych terenach e, stacjonował czwarty batalion pierwszego Pułku Strzelców Podhalańskich imienia Lamparta, który stacjonował e, za górą jedną tu pod Magurkami w Kurnytowej Kolbie, e, gdzie miał swoi, swoją siedzibę. Szczęśliwie piloci byli pozbierani z tych miejsc, w których, do których dotarli. Jedni dotarli do domostw w Dolinie Ochotnicy, drudzy właśnie byli przejęci przez partyzantów i po całym zajściu i po syćkich perypetiach odprowadzeni do Odessy szczęśliwie cali i zdrowi. Przemarznięci, ale zdrowi. W rocznicę przyjechał tu jeszcze jeden z pilotów, Spencer Feld, to wychodząc na polanę Szypotkę we Forendówkach powiedział, że to jest jego miejsce drugich narodzin. Myślę, że tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty to tak jak później w osiemdziesiątych rokach ksiądz Józef Tischner na Turbaczu gadał, że zróbcie miejsce na to, żeby uhonorować tych, co wtedy przeżyli, tych, co wtedy honorowo zginęli i tych, którzy ich honorowo ratowali, bo to miejsce jest godne tego, tej, tej pamięci. No i myślę, że to miejsce tutaj od dziewięćdziesiątego czwartego jest takim symbolicznym, namacalnym i wręcz po prostu do dotknięcia e, obrazem tamtych czasów, których do dziśka pamiętamy i póki żyć będziemy, pamiętać będziemy.
Jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że pomniki to są albo głazy, albo stojące ze spiżu jakieś, jakieś postacie. Tu są dwa rodzaje pomników. Ten, który jest za nami, Do, który upamiętnia miejsce, gdzie ten samolot skończył swoją misję bojową. Tu stanął dziób tego samolotu. O tyle jest on wyjątkowy i inny, że na, w, to, w ten pomnik została, zostało wmontowane dwa fragmenty w zasadzie, które tu zostały odnalezione. Dwa fragmenty tego samolotu, co można zobaczyć, bo one są innego koloru. A drugim pomnikiem jest otaczająca nas przyroda, która zapamiętała ten y, lądujący tutaj samolot.
Są ślady, są blizny na drzewach po niemalże stu latach, po uderzeniu samolotu, po niewielkim pożarze, który tutaj wystąpił.
Samolot stał się źródłem pozyskiwania wszelkich możliwych potrzebnych materiałów. Począwszy od żywności, skończywszy na elementach metalowych, które wykorzystywane były w gospodarstw-, w gospodarstwach rolnych. Było to takie typowe przekuwanie e, mieczy na lemiesze. Po tym samolocie zostało też bardzo dużo szczątków. Niemcy nie zdążyli tego samolotu stąd wytargać, bo on w górach był, a poza tym e, e, tu już Niemcom siedzieli Rosjanie na, na plecach. Niemcy stąd uciekali. Trzeba uczciwie powiedzieć, że w okresie P R L u jeszcze mówiono trochę o y, misjach zrzutowych dla Armii Krajowej, którą, którą czynili, które czynili Brytyjczycy, bo to było wsparcie no, dla Polski, tego się nie dało ukryć. Tego było za dużo. Mówiono o działalności zrzutowej, lekceważąc ją, ją zresztą bardzo mocno jako niewystarczającą i taką mającą znamion skąpstwa albo wręcz niechęci ze strony brytyjskiej, co jest nieprawdą. Tak o bombardowaniach amerykańskich nie mówiono prawie nic. To była sprawa absolutnie przemilczana. No, nie można, nie można było się przyznawać do tego, że Polska Ludowa była bombardowana przez amerykańskie, amerykańskie bombowce i to w sposób masowy pod koniec czterdziestego czwartego, na początku czterdziestego piątego roku. To też posiadanie tego było też, posiadanie pamiątek po tym samolocie, fragmentów, było wręcz niebezpieczne. Służba Bezpieczeństwa do lat siedemdziesiątych zajmowała, zajmowała się miejscami, w których lądowali na przykład amerykańscy piloci i one były pod stałym, te miejsca były pod stałym nadzorem oficerów Służby Bezpieczeństwa, czy a nuż któryś z tych pilotów nie został tutaj i nie stał się szpiegiem, który się schował za drzewem i szpieguje do lat siedemdziesiątych, co było oczywiście absurdem. Doktor Krzysztof Wielgus i Zdzisław Błachut, który był kierownikiem O, Ośrodka Kultury w Ochotnicy Górnej postanowili ten, ten, ten sam samolot przywrócić do świadomości historycznej. Zaczęli, zrobili Izbę Pamięci i zwrócili się do ludzi, żeby przynieśli, żeby dali, żeby ofiarowali, żeby oddali to, co mają z tego samolotu. Z tego powstała bardzo ciekawa kolekcja. Tu za nami są największe elementy skrzydeł i, i stateczników tego samolotu. Izbę Pamięci w Wiejskim Ośrodku Kultury w Ochotnicy można zwiedzać i warto ją zwiedzać, a potem warto udać się na pieszą wędrówkę godzinną do miejsca, gdzie jest pomnik i miejsce upadku tego samolotu.